Podłączenie lampy za pomocą wyłącznika pojedynczego z zastosowaniem puszek górnych podsufitowych. Obwód składający się z bezpiecznika, puszki górnej podsufitowej, puszki dolnej. Sprawdzamy przed przystąpieniem do prac, czy mamy napięcie. Najpierw na czynnym obwodzie mamy napięcie. Bezpiecznik wyłączony, nie powinno być i nie ma. Sprawdzamy jeszcze na przewodach dopływowych. Przystępujemy do łączenia. Najpierw łączymy wszystkie przewody PE. Pierwszy z lampy, drugi. Choć w niektórych lampach zapewne będzie tak jak tutaj jest, nie będzie w ogóle ten przewód podłączony, ale podłączamy go, ponieważ niektóre obudowy są metalowe i wtedy należy podłączyć. I co jeszcze mamy? I mamy przewód do dołu, ale tego nie będziemy podłączać. Nie wiem, nie spotkałem się jeszcze, żeby przewód ochronny był podłączony do włącznika, chyba że jest jakiś metalowy, to wtedy go podłączymy. Czyli mamy podłączone przewody ochronne. Teraz podłączymy przewody neutralne, dopływ i żarówka. Zostały nam jeszcze przewód dopływowy, fazowy i do żarówki. Jeżeli byśmy to podłączyli razem, to żarówka by świeciła nam cały czas. Musimy ten obwód przerwać, dlatego poprowadzony jest ten oto kabel. Podłączymy dopływ z przewodem, który biegnie do wyłącznika.
O tak. I teraz tutaj, nie wiem, czy zauważyliście, ale ten przewód oznaczyłem inaczej. To już nie jest przewód neutralny. To już jest przewód fazowy. Po prostu można by użyć innych kabli z innymi kolorami, ale jeżeli nie mamy, to dobrze by było w ten sposób oznaczyć. I podłączymy teraz, to jest do wyłącznika i z wyłącznika ten niebieski będzie wszedł do lampy. Czyli znowu podłączymy ten przewód brązowy z lampy i nasz z wyłącznika. Ja nie będę tego chował do puszki, żeby to było ładnie wszystko widać. Okay. Zostało nam jeszcze podłączenie wyłącznika. Ja teraz załączę napięcie, żeby zademonstrować, że nasza lampa powinna się już zaświecić po zetknięciu tych przewodów. Tak też się dzieje. Wyłączamy napięcie, wyłącznik pojedynczy, sposób montażu nie na śrubki, tylko na wcisk. Na niektórych wyłącznikach jest jeszcze zaznaczony kierunek, ale jak połączymy inaczej, też się nic nie stanie. Jeden i drugi. Oczywiście montujemy go za pomocą śrub. W filmie nie o to chodzi. Załączymy sobie napięcie i mamy już obwód przerywany za pomocą łącznika pojedynczego. To wszystko ładnie do puszek zwijamy. Najlepiej zacząć od przewodów ochronnych, a na samym końcu zostawić przewody fazowe. A po to, że łatwiej jest przy jakiejś awarii zmierzyć Wyciągnąć z puszki i zmierzyć, czy mamy napięcie, czy nie mamy napięcia. Tak oto nasz obwód. O, przepraszam, jeszcze wyłączę napięcie. Nasz obwód jest uruchomiony. Dziękuję za uwagę.